Ostatni lot Feniksa. Aurelian, młody alchemik o dłoniach brudnych od sadzy i sercu pełnym determinacji, stał na skraju świata. W dłoniach trzymał coś, co jeszcze niedawno było tylko mitem – jajo Feniksa. Złota, gładka powierzchnia jajka była chłodna w dotyku, a przez jej cienką skorupkę prześwitywało delikatne, migotliwe światło. Całe lata studiów, setki spalonych ksiąg i nieprzespane noce doprowadziły go do tego momentu. Jajo było jego jedyną nadzieją na ocalenie wioski, którą trawiła powolna, bezlitosna zaraza. Tylko Feniks, zrodzony z ognia i popiołu, mógł przynieść ratunek. Do wskrzeszenia legendarnego ptaka potrzebował jednak trzech składników, a każdy z nich był trudniejszy do zdobycia niż poprzedni. Pierwszy, czysty popiół ze starożytnego dębu, już dawno spoczął w jego sakwie. Drugi, kropla krwi jednorożca, kosztował go 3 lata poszukiwań i prawie utratę życia. Pozostał tylko jeden, najtrudniejszy, łza słońca. Według starych podań można ją było znaleźć wyłącznie wewnątrz wulkanu wiecznego ognia. Mieszkańcy wioski ostrzegali go przed klątwą, która miała dotknąć każdego, kto odważy się zakłócić spokój wulkanu, ale strach przed zarazą był silniejszy niż groźba mitycznego nieszczęścia. Aurelian dotarł do podnóża góry, której szczyt ginął w kłębach dymu. Po drodze mijał porzucone wsie, a widok pustych domów i opustoszałych pól tylko wzmacniał jego postanowienie. Wspinaczka była katorgą. Powietrze stawało się coraz rzadsze, a żar bijący z wnętrza góry wysuszał mu gardło. Gdy dotarł na szczyt, ukazał mu się widok, od którego zakręciło mu się w głowie. Przed nim rozpościerała się gigantyczna, pulsująca czerwoną lawą kaldera, z której co chwilę wydobywały się języki ognia. W środku tego piekła na małej skalnej półce lśniła kryształowa kropla łza słońca. Bez wahania ruszył w dół, a ziemia drżała pod jego stopami. Unikając wirujących oparów i spadających kamieni, dotarł do półki. Ogniste iskry paliły jego ubranie, a lawa pod stopami huczała, grożąc pochłonięciem. Sięgnął po kryształ, ale w tej samej chwili usłyszał złowieszczy ryk, a cały wulkan zatrząsł się w posadach. Z wnętrza góry wybuchł gejzer ognia i pyłu, a niebo pociemniało zasłonięte przez kłęby dymu. Aurelian, ściskając w dłoni upragnioną łzę słońca, poczuł, jak klątwa wulkanu próbuje go pochłonąć. Jednak alchemik nie uległ rozpaczy. Podniósł jajo Feniksa do góry, a jego złota poświata zmieszała się z ogniem wulkanu. Wrzucając do skorupki wszystkie trzy składniki, wypowiedział starożytne zaklęcie. W tej samej chwili ogień wulkanu zgasł, a lawa zastygła w czarny kamień. Z popiołu wulkanu wyleciał Feniks, zrodzony z klątwy i nadziei. Ptak, którego pióra lśniły jak słońce, wzbił się w powietrze, a jego śpiew niósł się nad światem, przynosząc uzdrowienie i nadzieję.